Cześć, jestem Klaudia z kanału No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz drogę, jaką przebędzie samochód w ciągu piętnastu minut, jeśli porusza się ze stałą prędkością sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Rozwiązanie zapisz w zeszycie. I zaczynamy od wypisywania. Oblicz drogę. Oznaczenie drogi to S, czyli to są nasze szukane. W ciągu piętnastu minut to czas. Oznaczenie czasu to T, jak time, piętnaście minut. I prędkość sześćdziesięciu kilometrów. V sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zapisujemy sobie wzór podstawowy na prędkość i w dowolnie prosty dla Was sposób na przekształcenie tego wzoru tak, aby z przodu była S K. Ja lubię trójkącikiem. Zakrywam sobie palcem S i widzę, że to jest V razy T. I teraz patrzę na swoje dane. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie fakt, że tu mam minuty, a tutaj mam godziny. I tak tego liczyć ze sobą nie mogę. Zamieniamy na godziny. Godzina ma w sobie sześćdziesiąt minut, czyli to nam ląduje do mianownika, a do góry piętnaście. Skracamy sobie jedna czwarta i podstawiamy. V to sześćdziesiąt, a czas to jedna czwarta. Znów skrócimy to sobie przez cztery i tu mamy piętnaście, tutaj jeden. Hop i patrzymy sobie. Tu mamy kilometry, czyli to jest piętnaście kilometrów. No i oczywiście odpowiedź. Samochód w czasie piętnastu minut przebędzie drogę piętnastu kilometrów. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.